Panie reżyserze, jak ja mówię, że jedno ujęcie i bez scenariusza, to jedno ujęcie i bez scenariusza i żadnych tutaj ceregieli mi Spielberg Meister. Rozumiemy się? A, już jestem. Siema, tutaj wasz ulubiony sprzedawca Grucha. Jestem tutaj znowu z wami w pełni sił. Dzisiaj w tej czapeczce Suprema w kolaboracji Toy Machine, moja ulubiona firma z dzieciństwa. Jutro więcej o tym na live'ie. Live'ie. Słuchajcie, dziewczyny, wyłowiłem dla was z jeziora takiego szczupaka, że po prostu wyskakujecie z butów. I są to dunki. I pamiętajcie jeszcze jedno, nim zaczniemy. Szczupak to król wód. <laughs> Słuchajcie, mamy tutaj takie dunki, zupełnie inne też niż wszystkie dunki. Są w... Popatrzcie, tutaj jest materiał. Tutaj brakuje słomy, żeby wystawała z butów, bo one są na taki styl country. Nie ma tej plastikowej eko skóry wszędzie, tylko jest materiał, jest trochę tej skórki, fajny języczek nawiązujący do starych dunków Remastered. Jeżeli wiecie, o które mi chodzi, jeżeli nie, no to pytajcie, ja wam wszystko powiem. Patrzcie, jakie kosiory. Podeszwa też zajebista, idealna, jak będzie błoto, to nie będzie widać brudu. <laughs> No i co? Pozdrawiam was serdecznie, jutro live. Jedziemy z tym tematem, siema!